Cześć! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, jakich listew zasilających nie wybierać. Podkreślmy, nie wybierać. Takie, które naprawdę są gówno warte. Innymi słowy, jak je kupicie, a duża część osób je kupuje, będziecie z tego niezadowoleni. W tym filmie dowiecie się, na co zwracać uwagę, żeby nie wtopić kasy w listwę zasilającą antyprzepięciową, która tak naprawdę jest chybionym zakupem z tego powodu, że nie spełni Waszych oczekiwań w bardzo szybkim czasie. A więc jakich listew zasilających absolutnie nie kupować? Zapraszam do zobaczenia tego filmu. No i tak jak mówiłem Wam na samym początku, na co powinniście w pierwszej kolejności zwracać uwagę, aby nie wtopić kasy, mianowicie ilość gniazdek. Bo część z Was na pewno widzi, że jak kupicie sobie listwę zasilającą, która ma mniej wtyczek, a w zasadzie mniej otworów na wtyczki, czyli gniazdek, to jest ona tańsza. I tutaj jest bardzo częsty błąd, bo pamiętajcie, czy było tak u Was kiedyś, że Wam się ilość urządzeń elektrycznych zmniejszała, czy powiększała? U wszystkich się powiększa ilość koniecznych wtyczek do wsadzenia. A tym samym jak sobie wybierzecie listwę zasilającą, która ma na przykład 3 gniazdka, to szybko się okazuje, jasna cholera, brakuje mi jednego gniazdka, a z czasem dwóch gniazdek. I potem właśnie część osób ładuje do tego tak zwane złodziejki, czyli rozgałęźniki prądu, jakoś znaleźć więcej tych możliwości przyłączy. Najlepsze rozwiązaniem jest po prostu kupienie listwy, która ma więcej gniazdek. Pamiętajcie, zdrowa, mądra zasada jest taka, jak potrzebujecie dzisiaj listwy zasilającej, która wykorzysta 3 gniazdka, to kupcie taką, która ma ich 5. Wykorzystacie 5, to kupcie taką, która ma ich 7. Zawsze co najmniej o 2 miejcie gniazdka więcej niż potrzebujecie na dany czas i to Wam się naprawdę sprawdzi. Dlatego tym samym raczej nie opłaca się kupywać listwy zasilającej, która ma jedno, czyli tak naprawdę przedłużacz wtedy już jest, czy 3 gniazdka. 3 gniazdka bardzo szybko okazują się, że jest to mało. Oczywiście jeżeli potrzebujecie samego przedłużacza, to może być jedno gniazdko, ale mówimy w filmie o listwach zasilających. Więc 3 gniazdka to jest lipa, minimum 4, a najlepiej jak będzie ich 5. Następny bardzo ważny punkt, osobne włączniki do każdego gniazdka. Jest to bardzo ważne z tego powodu, że normalnie nie będziecie odłączali tych wtyczek, które macie podłączone, bo wiecie, że jak nawet macie podłączony telewizor, który nie działa, radio, komputer, cokolwiek, no to nawet jak tego nie używacie i to nie pracuje, to i tak prąd to bierze. To oczywiście bierze dużo mniej prądu niż normalnie jak pracuje, ale i tak ten prąd dopływa w kabelku do tego standby'a czy gdziekolwiek on tam wpływa i Wam ciągnie prąd. Dlatego bez sensu jest wyciągać wtyczki i potem je podłączać, jak coś potrzebujecie. Najlepiej mieć to cały czas wpięte, co byście mogli mieć wpięte do tych zasilaczy i tylko sterować, czy dane zasilanie idzie do tego urządzenia, czy nie idzie, przez ten włącznik na danym gniazdku. Zawsze lepiej wybierać listwy zasilające, które mają osobne włączniki do każdego gniazdka. Oczywiście Z tym się wiąże też włącznik centralny, włącznik, wyłącznik centralny, czyli abyście całą listwę mogli sobie zgasić jednym klawiszem, a nie znowu gmerać i szukać, gdzie ona jest podpięta do którego gniazdka już w ścianie. Wyjeżdżacie dziś na wycieczkę, na dłuższy czas wychodzicie z domu, po prostu całą listwę wyłączacie sobie wtyczką, nie musicie nigdzie gmerać, żeby ją wyciągnąć z kontaktu. Jakich nie wybierać? Mianowicie, jeżeli osłona waszego kabla będzie winylowa, możecie to wybrać lub lepiej nie wybierać. Pamiętajcie, że osłona kabla jak jest gumowa, jest ona lepiej izolująca prąd i ona się nie przeciera i jednocześnie podczas zagięć kabla jest ona niepękliwa. Natomiast jak wybierzecie sobie osłonę winylową i byście chcieli ten przedłużacz z długim kablem gdzieś ściągnąć, prowadzić w jakichś zagłębieniach, to okaże się, że on jest mało elastyczny. Gumowy jest taki mięciusi, fajny, łatwo do zgniecenia, a winylowy jest taki sztywny, twardy. Jak go mocno sobie nagniecie, to Wam może po prostu pęknąć. Dlatego osłonie kabla lepsze są zawsze gumowe, a winylowe dużo gorsze. Jeden z najważniejszych rzeczy, gdzie robi się błąd, a mianowicie długość kabla. I powiem Wam, że na tą chwilę potrzebujecie kabelek 1,5 metra i strzelacie sobie w kolano, bo pamiętajcie, że listwa zasilająca jest to rzecz mobilna. Możecie ją w tym pomieszczeniu wykorzystywać, albo inny układ mebli się potem zrobi i jej długość kabla może być wymagana od Was większa. Dlatego lepiej kupić na wyrost kabla niż ten kabel bardzo krótki. Im dłuższy kabel, tym listwy są teoretycznie droższe, ale lepiej zapłacić te dosłownie parę złotówek, drobnych złotówek więcej mieć dłuższy kabel, niż potem, żeby się okazał on za krótki. 1,5-metrowych listew nawet Wam powiem, nie warto kupować z takim kabelkiem krótkim. Lepiej od razu sobie kupić minimum, zakładać 3 metry, a jak Wam potrzeba tak około 3 metry, że starczy na spoko, to lepiej kupcie metrów 5. Wtedy będziecie mieli pewność, że jak już Wam meble się dziwnie kiedyś zmienią, to on wszędzie Wam też sięgnie. A jak kabel jest długi, to przecież nie musicie go całości rozwijać, on może być sobie splecony od strony wtyczki, gdzieś tam na ziemi leżeć przy gniazdku, splecony i tak dalej. Nie musi być rozwinięty i gdzieś się tam pałętający. Pamiętajcie, nie robicie z tego wtedy jakiegoś obwodu, że robi się większe napięcie, że coś Wam rozsadzi urządzenie, bo wtedy tak jak powstaje jakiś zwój. W takiej ilości kabla i na takim splotce nie ma problemów. Pamiętajcie, niektóre listwy zasilające będą miały sobie uziemienie, a inne nie, czyli wystające bolce. Jak ma wystający bolec, możecie mieć uziemienie w gniazdku, do którego by były podłączone kontakty, lub tego uziemienia nie macie. Nie zmienia to faktu, że lepiej kupić sobie przedłużacz, który ma te bolce, niż taki, który ich nie ma. Po prostu lepiej mieć niż nie mieć, tym bardziej, że cena różnicowa jest prawie żadna. Punkt bardzo ważny, mianowicie profilowane otwory na wtyczki. I strzelicie sobie w kolano. Jeżeli widzicie listwę zasilającą, która ma profilowane otwory, czyli nie kółka takie, które możecie wtyczkę dużą, okrągłą włożyć, tylko profilowane, mówimy o tych rąbach, czyli na chude wtyczki, czyli wtyczki bez uziemienia, też można inaczej mówić, no to wiedzcie sobie, że jak macie otwory na wtyczki chude, rąby, no to tam wtyczki okrągłej nie włożycie. Macie urządzenia na duże wtyczki, I Wam nic nie wejdzie, bo się nie zmieści w ten otwór na profilowany rąb. Dlatego jak kupujecie sobie listwę zasilającą, zwracajcie uwagę, żeby wszystkie miały te okrągłe sloty, te okrągłe po prostu otwory na duże wtyczki, bo małą wtyczkę zmieścicie do dużego otworu, a dużej wtyczki nie zmieścicie do małego otworu. Magic. Kolejna sprawa, większość listew zasilających będzie to miała, ale nie wszystkie. Mianowicie jak patrzycie sobie na listwę zasilającą i na jej dziurki na bolce, to powinny one być zasłonięte, czyli jak patrzycie na to, to widzicie, że nic tam nie widzicie. Widzicie, że są one zaślepione. Dopiero jak wtyczkę wpychacie, to ona rozwiera te płatki i do niej wchodzi bolec. A jak tego nie będziecie mieli i te dziury będą na przestrzał widoczne, to wtedy powstaje taki problem, że gdy się kurzy w domu, kurz tam wpada, potem powstaje tam taki kotek kurzowy, a z czasem może powstać taki problem, że powstanie iskrzenie, przepięcie lub spięcie właśnie przez kurz, który zetknie Wam bieguny. Dlatego te otwory powinny zawsze być zaślepione i tylko wtyczka powinna je rozwierać, żeby tam w nie wleść. Kolejna sprawa dosyć istotna, ale często pomijana, mianowicie grubość kabla. Pamiętajcie, że ja nie będę mówił tutaj o żyłach, bo jeżeli chcecie wybrać bardzo dobry przedłużacz, a w zasadzie listwę zasilającą, obejrzyjcie film na moim kanale, jaką wybrać listwę zasilającą. Tam będę mówił o takich rzeczach, że Wam się nie śniło, o listwach zasilających. Na pewno będę mówił inaczej niż większość innych kanałów, o które mówię, z bardzo zdroworozsądkowo. A w tym filmie się tego nie dowiecie, bo ten film jakich nie wybieracie jest, a nie jakie wybierać. Ale pamiętajcie o jednym, jak macie kabel, który jest bardzo cienki w danej listwie zasilającej, taki jak od lampki, nie? To wiedzcie, że jest to niedobre z tego powodu, że ma one małe obciążenie. Jest to do kitu rozwiązanie, dlatego że jak sporo sobie przypniecie do takiej listewki, to wam po prostu może się to zepsuć. Kolejna rzecz, na którą bardzo ważne, żebyście zwracali uwagę i nie wybierali, mianowicie listy zasilające, które mają małą moc maksymalną obciążenia. Minimalna moc obciążenia na każde gniazdko z osobna powinna być 700, czyli łącznie 700 robicie 700 watów razy każde gniazdko i powinna Wam wyjść moc obciążenia wtedy urządzenia taka, jaka powinna być. Jeżeli jest poniżej 700 na każde gniazdko, nie bierzemy tego urządzenia, dlatego że mogą pojawić się problemy. No i powiem Wam na koniec, że ceną się też nie sugerujcie, dlatego że lepsze urządzenia, nawet te markowe, które będziecie wybierali, nie ma to znaczenia, czy one będą działały lepiej, czy gorzej, z tego powodu, że to nie jest jakaś strasznie skomplikowana technologia, taka listwa zasilająca. Jak sobie ją rozkręcicie kiedyś, to zobaczycie, że to są zwykłe kable podłączone do gniazdek. Jak macie antyprzepięciowe, to będą tam diody transilowe albo wazystory. I generalnie Budowa jest prosta jak budowa cepa, dlatego drogich marek, jakichś specjalnych firm, ultra, super, duper, original nie musicie kupywać i płacić za nie wiele stów, dlatego że jak kupicie sobie no name, badziew krzak, China in China, no to on będzie równie dobry jak ten super drogi produkt. To jest proste jak budowa cepa. Natomiast jeżeli macie jakieś drogie urządzenia, to obejrzyjcie sobie film, o którym nagrałem wcześniej, czyli jakie wybrać listwy zasilające, bo tam będę mówił, na co zwracać uwagę dokładniej. Natomiast jak nie macie jakichś super urządzeń, nie wiadomo jak drogich, dziesiątków tysięcy kosztujących, to kupcie sobie tanią listwę zasilającą, bazującą na tym, jakich nie kupować, czyli nie za krótki kabel, żeby nie miało za mało otworu, żeby nie miało, a w zasadzie żeby miały one osobne włączniki. Wtedy na pewno się nie pośliźniecie i nie wydacie forsy nadaremnie. A jeżeli moglibyście coś więcej dodać do tego filmu, to napiszcie to poniżej w komentarzu, podzielcie się też swoimi spostrzeżeniami. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Cześć!